Kitty Hania i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. I oczywiście niedawno już tu przyszłam, ale niestety zaczynamy od połowy odcinka, ponieważ widzicie, to jest liczba graczy, dwadzieścia siedem graczy. I właśnie on jest chory na wiatrówkę, ale nieważne, ja się nie zarażę, bo ja miałam już ospę, ale dobra. Przechodźmy do rzeczy. Dobra. No i oglądamy ogólnie. Oglądajcie sobie. Słaba jakość, wiem. Przepraszam bardzo, czasem mam takie słabe jakości. Może teraz?
O, Boże, styknęło mi w plecach.
Nie interesujcie się nim.
Mucha.
Widzicie, tu są też teraz medale, to jest nowy sezon ogólnie.
Mapa nowa.
Nowa mapa i tak dalej, ale najlepsze co, że on ma przetrwać kilka faz burzy, bo już zobaczyłam jego wyzwanie.
No mam trzy.
Już przetrwał trzy, ale jeszcze ma przetrwać osiem faz burz. Czyli jeszcze pięć. Znaczy pięć jeszcze faz burz. Ale nie wiem, czy w ogóle są pięć faz burz. A jak się okazało?
Mam trzy, muszę dziesięć. No to
A dziesięć to jeszcze siedem. To się bardzo, ale to bardzo pomyliłam, ale bardzo was przepraszam.
szczelidasz.
Dobrze. Dzisiaj ogólnie dowiedziałam się, dostałam od mojej koleżanki na
Co się dzieje? Coś dostałem.
wiadomości,
Co ja dostałem? Coś?
na wiadomości,
A, teren zająłem. Okej. Poszedłem do ciebie.
na, na wiadomości dostałam z TikToka filmik od mojej koleżanki.
O Boże.
Myślałam, że to będzie, tam będzie napisana Zosia, ale okazało się, że tam pisało te osoby, te osoby będą miały, te osoby, które są, które no, będą ze swoim crushem w związku. Pisało Hania, Anastazja, Paulina i tak dalej.
Łowimy rybki.
No i to mnie tak zdziwiło.
Złotą broń chcę. I się już skończyło fajne miejsce. No. Jeszcze jest jedno.
Jeszcze jest szansa. Na, na przykład. Tylko że mam tą fioltówkę. Może win będzie na tym odcinku, nie wiadomo jeszcze.
I tutaj nie można latać.
O, tam typ sobie pływa jak delfin.
Na paralotni. I oczywiście ja niedługo będę z crushem w związku. No to chyba raczej prawda. Bo mam, bo mam jednego już crusha.
Czy będzie przechodził tu?
Niestety nie mogę zdradzić jego prawdziwego imienia, ale
Ja się boję wyjść, bo ja nie wiem, gdzie on jest.
powiedzmy dwa tysiące łapek w górę, a powiem jego...
Powiecham, jak to, jak on się nazywa.
No, mogę nawet...
Ja chcę łowić ryby w spokoju!
Właśnie mam kilka już, tylko nie wiem, kogo wybrać z konkurencji. Zagłosujcie. Jeden, dwa lub trzy. Jeszcze się nie skończyła faza.
Pewnie będzie jedynka.
Oczywiście... A czy tu się nie da utopić?
Nie! To jest Fortnite!
No właśnie. Najlepsze co macie wybrać w komentarzach, napisać jeden, dwa lub trzy.
Strzela do mnie gościu, a ja uniki. I sobie łowię ryby. Chcę wyłowić tą rybę. Boże, za wcześnie. O!
Bierz!
Nie, oni, on jest, oni go osłabili, tego shotguna.
A ja weź, weź, we, zobacz.
Gościu.
Uuu.
Gościu, co ty robiłeś? O, tam kolejni.
Że aż masz...
Potrzebuję. Skąd to? No. Jak pierwszy raz grałem, to mi gościu z tej kampy wyskoczył. O, R P G, no to nieźle. No.
On chce do ciebie mierzyć, więc...
Nie wiem, strefa idzie. A tu, dobra, muszę.
Pozostało dziesięć graczy. Oj, sorry. Kamerkę czasem będę trzymać w dół, ale przepraszam. Możemy ogólnie... Mogę chyba też...
Pa, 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 pa.
Nie wiem, czy wystawiła moja koleżanka na YouTube taki jeden filmik, ale... Ja wiem już, jak nagrywać w telefonie, tylko nie wiem, czy mam tą funkcję.
Nie wiem, raszujemy typa, który...
Który był na hita.
No i najgorzej!
Numer ósmy.
Nienawidzę być w wodzie! Jak ktoś do mnie wali.
Może kończymy odcinek?
Co?
Dobrze. Może następny będzie zaraz, dobrze. To dajcie dwa tysiące subów, napiszcie jeden, dwa lub trzy w komentarzach i żegnam się z wami. Pa, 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 dajcie suba, pa.